Czy być redaktorem wszechstronnym, czy lepiej się specjalizować? Odwieczne, można by rzec, pytanie, bolączka wielu młodych redaktorów. Jeżeli szukasz pomysłu na siebie, na swoją markę osobistą, rozumianą tutaj jako indywidualne czy zindywidualizowane umiejętności redaktorskie, jeżeli szukasz na to zamysłu, pomysłu, inspiracji, to myślę, że mój kurs jest na pewno dla Ciebie, dlatego że w tym kursie chcę dążyć do tego, żeby redaktorzy, młodzi redaktorzy zyskali szansę poszukania swojego własnego głosu właśnie w krainie adiustacji, opieki redaktorskiej nad tekstami. Mój kurs skupia się przede wszystkim na arkanach wiedzy związanej z opieką redakcyjną i redaktorską nad tekstami literackimi, głównie prozatorskimi, epickimi. Więc jeżeli to jest Twój pomysł na Twoją specjalizację, jeżeli chciałbyś być przede wszystkim jako redaktor opiekunem tekstów literackich, to tym bardziej mój kurs jest adresowany do Ciebie. Chciałabym jednak, żeby ten kurs był podporą dla różnego rodzaju osobowości i różnych redaktorów, bo tak naprawdę literatura jest taką tkanką językową i artystyczną, że kiedy ta tkanka przemieli każdego redaktora, da mu ten przemiał niezwykłe narzędzia do dalszego rozwijania się i budowania z czasem swojej prawdziwej, jednostkowej, indywidualnej specjalizacji. Moją specjalizacją, jeśli w ten sposób wolno mi to ująć, jest na pewno literatura. Wierzę jednak głęboko w to, że jeżeli po moim kursie chciałbyś odbić jako redaktor na przykład w kierunku redagowania publicystyki czy tekstów popularno-naukowych czy dziennikarskich, to również idąc, podążając w tym kierunku, poradzisz sobie znacznie sprawniej po moim kursie. Ja z wykształcenia jestem dziennikarzem, więc komunikacja z drugim człowiekiem i z moimi braćmi redaktorami, siostrami redaktorkami to jest, myślę, moja życzliwa, sprawna, sympatyczna strona i cecha.
Także specjalizacja w życiu i pracy redaktora, moim zdaniem tak. Pytanie, jaka specjalizacja, czy koniecznie i niezbędnie literacka? Jeśli tak, to będę jako Twój przewodnik po kursie zachwycona, ale jeżeli zechcesz budować swoją własną specjalizację w innym kierunku, sądzę, że również będę potrafiła Ci w tej Twojej ścieżce pomóc.